Więc zaczynam dzień od śniadania i na obecny moment wygląda ono u mnie tak. Tutaj jest 5 białek jaj ze szpinakiem i pieczarkami jako dodatki, ogórek, 300 gram kurczaka, 3 wafle ryżowe z bananem, tutaj dwie kromki pieczywa tostowego pszennego i 65 gram płatków, taki miks płatków tutaj mam, owsianych i jaglanych, plus 50 gram jabłka. Dobra, zaraz wychodzimy na trening, także tutaj jest mój posiłek przedtreningowy, suplementacja przedtreningowa. Suplementacja bardzo taka standardowa, skromna przed treningiem, 400 mikrogramów chromu, magnez 250 mg i posiłek przedtreningowy. Tutaj jest 100 gram płatków ryżowych i 125 gram borówek plus 90 gram hydrolizatu białka. I tak wygląda posiłek przed treningiem, łatwo się trawi, żadnych jakichś tam ciężkostrawnych produktów przedtreningowo nie jem. I tak to wygląda. Potem po około jakiejś godzinie, półtorej zaczynamy trening. Tutaj mam właśnie shake, taki intra workout. Mam jeszcze też shake przedtreningowy, który piję bezpośrednio tam przed treningiem, około 15 minut przed treningiem. W tamtym shake'u jest 3 gramy tauryny, 3 gramy leucyny, 20, nie, 30, przepraszam, gramów dekstrozy. I tutaj na treningu z kolei jest 30 gramów aminokwasów EA, 35 gramów dekstrozy i 10 gramów kreatyny. I tak to właśnie wygląda. To popijam w czasie treningu, kończę jakieś 30-40 minut przed zakończeniem treningu siłowego.
O, tutaj mój posiłek potreningowy. Pokażę Wam, co jem po treningu. Tutaj są płatki czekoladowe, specjalnie czekoladowe. Mają sporo cukru, około 35-40 gram w 100 gramach. Węglowodanów mają jakieś 80. Z hydrolizatem 90 gramów białka, liczę samo białko, nie wagę proszku. Dwa wafle ryżowe. I tutaj 80 gram kaszy manny i 200 gram brzoskwini. To wszystko daje jakieś 170 gram węglowodanów, śladowe ilości tłuszczy i 90 gram białka. Do tego suplementy. Po treningu tylko chrom, 800 mikrogramów, bo to spora dawka węglowodanów, stosuję około 200 mikrogramów na każde 40-50 gram węglowodanów i enzymy trawienne, żeby to trawienie wspomóc. To jest spory posiłek, tak jak mówię. No i co? Nie stosuję około treningowo żadnych antyoksydantów typu ALA, berberyna i tak dalej. Także ta suplementacja potreningowa jest dość uboga, ale w dalszej części dnia już tego idzie troszeczkę więcej. No i tak to wygląda. Taki posiłek jemy gdzieś tam około pół godziny, 40 minut po treningu. Nie śpieszę się z tym, bo podczas treningu też mam, można powiedzieć, posiłek, bo jest tam dekstroza, są aminokwasy EAA, kilka innych suplementów, więc nie ma potrzeby, żeby się śpieszyć nie wiadomo jak z tym posiłkiem potreningowym. No dobra, to kolejny posiłek. Tamten był potreningowy, poprzedni. Teraz mamy, można powiedzieć, drugi posiłek potreningowy. Jakieś 2 godziny po tym pierwszym. Tu mamy 430 gramów kurczaka. To jest waga przed obróbką. 400 gram ziemniaków, ogórek małosolny do smaku i suplementy. 300 mg kwasu ALA, Enzymy trawienne, berberyna i jeszcze, o nie wziąłem ze sobą, ale jeszcze 400 mikrogramów chromu do tego. Czemu taki, a nie inny suplement? No jestem w okresie teraz redukcyjnym, gdzieś tam szykuję formę, także właśnie tych mimetyków insuliny jest więcej, bo właśnie są benefitowe w tym okresie, pomagają, mówiąc tak w skrócie, spalać tkankę tłuszczową. Także stosuję ich więcej, choć w miarę gdzieś tam postępu redukcji, też pewnie kalorie będą się delikatnie zmniejszać, ta wrażliwość się będzie poprawiać, więc też będę troszeczkę ujmował ilości tych mimetyków, bo nie będzie po prostu tego tyle potrzeba. Także pamiętajcie, że suplementy wszelakie bierzemy wtedy, kiedy potrzeba je brać, w takich momentach, w takich etapach, nie tylko po to, bo ktoś je bierze, bo ktoś bierze tak, a nie inaczej, bo ktoś tak powiedział, tylko to wszystko powinno być ustawione odpowiednio pod nas, pod konkretną osobę, pod konkretny cel. I tak to właśnie powinno wyglądać. Kolejny posiłek po treningu. Tutaj, że tak powiem, coś, co jest znienawidzone przez wielu, czyli kurczak i ryż. Nawet jak widzicie, nie ma warzyw, bo się skończyły, nic nie miałem, także nie dodałem. <laughs> Ale tak to wygląda. 100 gram ryżu, 430 gram kurczaka. Prosto. Nie jem dla, że tak powiem, przyjemności, tylko dla celu. I tak to u mnie wygląda. To jest już ostatni posiłek w ciągu dnia, szósty. Bez węgli. Mam tutaj 200 gramów kurczaka. I tutaj jest coś, co może niestandardowo dla niektórych właśnie, bo to jest sporo nabiału. Tu jest 125 gram chudego twarogu, 50 gram jogurtu skyr, 200 gram serka wiejskiego lekkiego, 30 gramów hydrolizatu białka i 25 gramów masła orzechowego. I tak wygląda ten ostatni posiłek. To jest ponad 100 gram białka. Tłuszczy tylko tyle, co z masła orzechowego, także niewiele i to są tak naprawdę jedyne dodatkowe tłuszcze, jakie stosuję w ciągu dnia. Suplementacja tutaj wieczorna, część mojej wieczornej suplementacji. Wszystkiego nie ma, by się nie zmieściło na stole, tak jak mówiłem, używam troszeczkę suplementów. Nie zalecam tego każdemu, ale suplementy trzeba dobierać do własnych potrzeb, do własnych jakichś programów, do własnych niedoborów. Także u mnie tak. Omega-3 to u mnie akurat podstawa. Stosuję 8 kapsułek dziennie.
Podzielone są akurat rano i wieczorem. NAC. Tutaj też stosuję całorocznie akurat ten suplement, bo jest bardzo prozdrowotny, można rzec, nawet dla osób, które się nie wspomagają gdzieś tam środkami farmakologicznymi. Astragalus tutaj, żeby zadbać, że tak powiem, o prawidłowe działanie nerek, żeby je wspomóc. Inositol, taka fajna substancja do stosowania przed snem. Fajnie wpływa na układ nerwowy, dobrze go regeneruje. Ogólnie poprawia jakość snu. Dawka taka zalecana 3 do 5 gramów, zależnie wiadomo od wagi ciała, im więcej ważymy, tym troszeczkę więcej tego trzeba przyjąć. Tutaj kolejny fajny suplement poprawiający też jakość snu, glicyna. Ja zalecam od 1 do 2 gramów na noc, jakieś 30-40 minut przed snem. Też fajnie poprawia właśnie jakość snu, też wpływa na ośrodkowy układ nerwowy, na regenerację. Także też pomoże w treningach, tak, bo lepszy sen i tak dalej. Wpływa na to bardzo dobrze. Enzymy trawienne tutaj do tego posiłku stosuję, bo tu jest też nabiał, tak. One zawierają między innymi laktazę, to jest bardzo, bardzo dobry zestaw enzymów, według mnie jeden z lepszych na rynku. MSM, też taki niedoceniany suplement, a działa bardzo dobrze, szczególnie w jakichś większych dawkach. Jeżeli macie jakieś problemy, stany zapalne, jakieś drobne urazy, które Wam się przytrafiły na treningu, taka dawka przez kilka dni nawet do 20-25 gramów naprawdę potrafi gdzieś ten rozwój stanów zapalnych złagodzić. Tutaj też suplement firmy No Cholesterol Pro, ale główną jego zawartością tutaj, substancją, która nas interesuje, jest citrus bergamot. Tutaj jest to jeszcze fajne, bo są dodatkowe sterole roślinne, akurat ta firma dodała, ale to jest citrus bergamot działa świetnie na lipidy. Wiadomo, dla osób wspomagających się środkami farmakologicznymi to jest bardzo ważna sprawa, bo większość środków zaburza frakcję cholesterolu, stosunek cholesterolu HDL do LDL, więc ważne jest stosowanie takich suplementów, a to jest naprawdę skuteczna rzecz. Może nie wychodzi tanio, a bo dawki skuteczne to gdzieś między 1 a 2 gramami dziennie, ale czasem na takich kwestiach nie warto oszczędzać. No i tutaj jeszcze mamy niacin. Ja stosuję wersję No Flush. Od 1 do 2 gramów dziennie, zależy od okresu. Też stosuję go właśnie głównie z powodu wpływu na poziom cholesterolu, na obniżanie tego złego cholesterolu, czyli złego, potocznie nazywanego LDL, tak.
triglicerydów. No i też potrafi podnieść poziom naszego dobrego cholesterolu. Czyli tak to wygląda. Reszta suplementów, które stosuję, będzie też opisowo przedstawiona. Akurat te wszystkie suplementy są dostępne na Muscle Power. Ja je zamawiam od dłuższego czasu. Także możecie zapoznać się z ofertą, bo akurat jeżeli chodzi o suplementy prozdrowotne, Muscle Power ma bardzo, bardzo bogatą ofertę. Praktycznie wszystkie suplementy, na przykład takich firm jak Swanson czy Now, są dostępne u nich, także zobaczcie sobie, zapoznajcie się z ofertą sklepu. Zachęcam i zapraszam. Także tak wygląda moja dieta. Ile to jest dokładnie kalorii? Nie wiem, bo tego nie liczę tak naprawdę. Codziennie po prostu jem to samo, posiłki są identyczne, więc nie mam potrzeby liczenia tego, analizowania, ile dokładnie jem, bo po prostu jeżeli robię redukcję, czy robię masę mięśniową, to dodaję produktu albo odejmuję, tak? I tylko tym to się różni. Na potrzeby filmu gdzieś tam sobie podliczyłem to w głowie i tak mniej więcej to jest jakieś 5200 w obecnym okresie, może 5300. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wszystko ma być policzone. Czy się nie pomyliłem, czy się przeliczyłem w jedną, czy w drugą stronę, zobaczymy. Zapraszam też Was do subskrybowania kanału Muscle Power, do zaglądania do sklepu. Pamiętajcie też o moim kodzie rabatowym NASSER10. Macie 10% zniżki na cały asortyment sklepu. Zapraszam do zakupów, do subskrybowania, do oglądania, do komentowania. Dzięki i do zobaczenia.